Wiatr przeciwny, to tym bardziej cieszę, że takie wyniki. Powiem szczerze, że tak kątem oka patrzyłam na linię mety i myślałam, że wygrałam. Tak było widać z mojej perspektywy, ale niestety nie. Jedno, jedno, jedną setną, jedną setną e, przegrałam i, i z Niemką, i, i z Włoszką, ale bardzo fajny bieg, e, udany. Cieszę się, że mogłam wystartować w takiej stawce dla, dla polskiej drużyny, wśród polskiej publiczności. To był naprawdę niesamowity doping. E, I to naprawdę dało mi bardzo, bardzo dużo energii. E, Dwa ostatnie płotki były bardzo dobre, tam chyba ósmy, ósmy płotek był troszkę za wysoko, tam trochę zgubiłam rytm, takie było zawahanie, ale potem szybko to sko- skorygowałam i, i ten dziewiąty, dziesiąty był naprawdę całkiem przyzwoity. No i potem jeszcze goniłam na końcówce. No szkoda, że się nie udało wygrać, bo bardzo chciałam wygrać tutaj w Polsce. Niedużo zabrakło, ale mam nadzieję, że może następnym razem. W zeszłym roku od tej czołówki europejskiej odstawałam, odstawałam, mimo że byłam w finale Mistrzostw Europy w Berlinie, to jednak no byłam gdzieś z tyłu, daleko, daleko za tą pierwszą, za tą pierwszą czwórką. Więc cieszę się, że, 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 udało, że udało mi się w tym roku do tej czołówki zbliżyć i, i jakby praktycznie na każdym starcie pokazywać się z dobrej strony. Wszystko jest na razie na dobrej drodze, to też teraz szukamy odpowiedniej dyspozycji dnia, no bo czuję się bardzo dobrze, szybkościowo jest naprawdę fajnie, wytrzymuję do końca. Nad techniką oczywiście cały czas pracujemy i, i będziemy oczywiście pracować do końca, do końca tego sezonu, więc, mm, więc wiadomo, no Mistrzostwa Świata rządzą się swoimi prawami, to będzie bardzo duża impreza, to nie są drużynowe Mistrzostwa Europy. Na pewno, na pewno tej ekscytacji i, i jakby trochę tych nerwów na pewno będzie więcej i do, dojdą do jeszcze lepsze zawodniki, Jamajka, Stany Zjednoczone, więc jeszcze inne kraje, więc no nie będzie łatwo, ale będę chciała walczyć, walczyć tam po prostu o finał, przejść właśnie eliminację, półfinały. Jak będę w tym finale, to będę walczyć, walczyć o medal.